Poranek Radia TOK FM.
Witam ponownie, Jacek Żakowski, to jest wtorkowy poranek w TOK FM, 44 minuty po siódmej. W tej chwili jest już ze mną minister Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i polityki społecznej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Oglądał pan wczoraj debatę pisowską?
Nie oglądałem, inne obowiązki, ale odsłuchy z niej mam.
No i jak?
No,
Były ciekawe rzeczy dla pana?
znaczy, dużo było mowy o osobach młodych i o rynku pracy dla osób młodych. No to jest temat, który ja się zajmuję od de facto pierwszego dnia przyjścia do ministerstwa. To była moja też jedna z pierwszych wypowiedzi, że dzisiaj na rynku pracy osoby młode potrzebują bardzo dużego wsparcia. Przychodząc, rozszerzyliśmy nawet pojęcie osoby młodej na rynku pracy, bo statystycznie to były brane osoby do 25 roku życia. My powiedzieliśmy i te programy, które sformułowaliśmy w ostatnim roku, sformułowaliśmy dla osób do 30 roku życia. Dłużej czasu się uczymy, później wchodzimy na rynek pracy.
No te 25 to ludzie kończą studia w tej chwili.
No właśnie, a takie są statystyki osób młodych. Jeżeli mówimy o bezrobociu w Hiszpanii, to mówimy właśnie o osobach bezrobotnych do 25 roku życia i ich jest 50% w tym momencie. Dlatego warto mówić o osobach młodych do 30 roku życia i warto wspierać te osoby na rynku pracy. Z naszej strony w ostatnim czasie i programy specjalne, czyli prawie większość część rezerwy z Funduszu Pracy, która jest w gestii ministra pracy, została przekazana właśnie na osoby młode. Drugi element.
Czyli te staże słynne, które wcześniej minister Rostowski blokował?
A no właśnie i tutaj troszkę innych rzeczy też zaproponowaliśmy. Nowym pomysłem, gdzie prowadzimy pilotaż w 20 paru powiatach w Polsce, w programie Twoja kariera, Twój wybór, jest bon na zasiedlenie. Jeżeli ktoś znajduje pracę w dalszej odległości od miejsca stałego zamieszkania, dostaje 5 tysięcy na przeżycie pierwszego okresu pobytu w nowym miejscu, na wynajęcie mieszkania, zanim dostanie pierwszą pensję. Te pieniądze mają mu pozwolić na takie dobre funkcjonowanie. Chcemy to sprawdzić przez 1,5 roku. Jeżeli ten model wsparcia, tam są jeszcze inne bony szkoleniowe, bony właśnie stażowe, ale łączące się z obowiązkiem i z przyrzeczeniem przez pracodawcę utrzymania tego zatrudnienia. Czyli podniesienie efektywności tych wszystkich elementów aktywnej walki z bezrobociem. Więc no też te pół miliarda, które uruchomiliśmy w ostatnim czasie, o których pan redaktor wspominał w tych dyskusjach z Ministerstwem Finansów, Większość pieniędzy, bo 196 milionów poszła na osoby młode, na osoby do 30 roku życia. Więc to tutaj widać, że z naszej strony są te działania, które zmierzają do wsparcia aktywności osób młodych na rynku pracy.
To jest oczywiście wyzwanie. Ja nie słyszałem wczoraj w tej debacie pisowskiej o jednym pomyśle, czy o jednej koncepcji, no tej koncepcji, którą dziś najczęściej na świecie się przywołuje, mówiąc o nowoczesnym rynku pracy, czyli o koncepcji duńskiej tego flex security, prawda, że można człowieka wyrzucić na bruk z godziny na godzinę właściwie, ale jemu nic się złego specjalnie w związku z tym nie dzieje, bo wtedy obowiązki przejmuje państwo, które jest rodzajem ubezpieczyciela, prawda?
Flexicurity, tak jest.
Pracodawca ma elastyczny rynek pracy, pracownik ma pewność pensji. Czy pan próbuje przymierzać się do tego typu rozwiązania, które być może jest najlepszym dzisiaj znanym na świecie rozwiązaniem, jeżeli chodzi o promowanie zatrudnienia?
Duńczycy, wymyślając to na samym początku lat 90., tą właśnie ideę flexicurity, czyli z jednej strony elastyczność, a z drugiej strony bezpieczeństwo, bo to z tych dwóch słów skomponowane jest to sformułowanie. No i tutaj musimy znaleźć taką subtelną równowagę w Polsce pomiędzy jedną rzeczą, czyli pomiędzy bezpieczeństwem, a pomiędzy elastycznością. Jeżeli ją odnajdziemy, to jest szansa na wdrożenie jeszcze bardziej tej idei. No, bo dzisiaj w rozmowach na Komisji Trójstronnej o tą ideę flexicurity często się spieramy, ponieważ związkowcy uważają, że już jest ona wdrożona, ale tylko po jednej stronie, że jest tak duża elastyczność, że ona nie daje zbyt wielu praw pracowniczych. Pracodawcy oczywiście przechodzą na drugą stronę i mówią, no tak, ale my mamy takie restrykcje prawne, że nie pozwalają nam one na takie właśnie, jak pan redaktor mówi, może z dnia na dzień zwalnianie pracownika. Nie ma tej, za mało dla nich jest wciąż tej elastyczności. W mojej ocenie rolą rządu jest znalezienie właśnie równowagi pomiędzy bezpieczeństwem pracowników, a elastycznością rynku pracy i elastycznością przepisów prawa.
No i jak to będzie?
No, znaczy, no
I próbuje pan iść w duńskim kierunku, czy nie?
myślę, że dobrym przykładem jest ta propozycja wydłużenia okresu rozliczeniowego czasu pracy z 4 do 12 miesięcy, ale jest tam jeden ważny element, że to musi rozwiązanie zapadać na poziomie zakładu pracy, na poziomie przedsiębiorstwa, że Reprezentacja pracowników musi się porozumieć z szefostwem firmy. Więc warto, żeby...
Tylko skąd wziąć tą reprezentację?
Nie, to znaczy to nie zawsze muszą być związki zawodowe. Jeżeli nie ma związków zawodowych, są czasem rady pracowników. Jeżeli nie ma tych rad pracowników, no to pracownicy mogą wybrać swoich w jakiś sposób przedstawicieli.
Ale się boją.
Nie, myślę, że patrząc na doświadczenia ustawy antykryzysowej, bo to są pozytywne doświadczenia ustawy antykryzysowej. 1075 firm zawarło umowę pomiędzy pracownikami a pracodawcą właśnie na dłuższy okres rozliczeniowy.
Ale to jest 1075 firm w skali polskiej gospodarki.
Dobrze, ale przez krótki okres działania tej ustawy i to dotyczyło też w wielu przypadkach, bo większość tych firm to były duże firmy, to nie były mikroprzedsiębiorstwa. To były na przykład firmy zajmujące się produkcją samochodów. To też ten przykład, który dali koledzy z zachodniej granicy, z Niemiec, z fabryki samochodów, no, przekonał polskich związkowców. Więc ja bym nie lekceważył ustawy antykryzysowej z jeszcze jednego powodu. To był kompromis osiągnięty w Komisji Trójstronnej. Na niego zgodzili się i pracodawcy, i związkowcy z aktywną udziałem strony rządowej. Myślę, że potrzeba nam w okresie kryzysu takich kompromisów w podstawowej platformie dyskusji, jaką jest Komisja Trójstronna. Mam nadzieję, że też debata, którą zaproponuję w tej komisji, taka szeroka, na temat umów cywilnoprawnych i ich oskładkowania, da w efekcie pozytywny skutek dotyczący porozumienia się pomiędzy pracownikami a związkowcami.
A kiedy ta debata się wreszcie zacznie? Bo pan premier zaapelował i cisza.
Znaczy, nie, no pan redaktor wczoraj odpowiedział już na apel pana premiera, więc no ale myślę, że to są dobre oznaki i za to dziękuję, bo ten temat, on oczywiście funkcjonuje w sferze dyskusji, ale potrzebne jest takie uporządkowanie.
No ale jaskółka, tak? Wiosny nie ma.
Po pierwsze, uporządkowanie tej dyskusji i debaty, żebyśmy nakreślili sobie możliwe scenariusze. Wiem, że nie ma szans, żeby to się stało z dnia na dzień. Bo też, tak jak pan redaktor zauważył w styczniu w jednym z artykułów, że czasem umowy cywilnoprawne są określane jako wielki sukces, jako elastyczność rynku pracy, po czym po niedługim okresie czasu mówi się, że to jest katastrofa, że to rozkłada system zabezpieczenia społecznego i też negatywnie oddziałuje na rynek pracy.
Może być i tak, i tak.
I pewnie, i dlatego mówiłem o tej subtelnej równowadze, którą trzeba znaleźć pomiędzy tymi dwiema rzeczami. Dlatego warto nakreślić taki scenariusz, który uzyska i akceptację pracodawców, i związkowców. Tego nie można zrobić z dnia na dzień. To na pewno, jeżeli by dochodziło do wprowadzania oskładkowania, musi następować z jakimś wyprzedzeniem.
A powinno dojść, czy nie?
Niektórzy... Znaczy są, dzisiaj już charakteryzujemy takie patologiczne sytuacje, które trzeba rozwiązać. Jeżeli ktoś zawiera umowę cywilnoprawną, umowę zlecenie na niską wartość pierwszą, na 100-150 zł. Od tego ma odprowadzane składkę. Może zawrzeć drugą umowę na większą wartość, 1000, 1500, 2000 zł. Od tej drugiej umowy już składki nie są odprowadzane. No więc no tutaj te styki umów, myślę, że to trzeba uregulować. Kolejna rzecz, no, błędne wykorzystanie umów, nadużywanie umowy o dzieło szczególnie. Umowa o dzieło jest umową rezultatu. Jest zarezerwowana tylko dla specyficznego wycinka prac, które są wykonywane. Ja nie jestem zwolennikiem likwidacji umowy o dzieło, bo są artyści na przykład, którzy od wielu, wielu lat bazują na tej umowie. No ale
Myślę, że to jest klasyczna sytuacja. Człowiek pisze książkę, powstaje dzieło, umowa jest o dzieło.
tak, to jest dzieło dokładnie. I dla klasycznej, gdy jest...
Tak. Ale na umowach o dzieło pracują kucharze dzisiaj i sprzątaczki pracują na umowach o dzieło.
No, dlatego warto chronić umowy o dzieło, gdzie jest przenoszenie praw autorskich. Tam, gdzie tego przenoszenia, no to tutaj, tu bym się zastanawiał, no bo malowanie pokoju nie jest wykonywaniem dzieła. To jest praca mająca charakter powtarzalny i powinna być wykonywana w innym trybie i w oparciu o inną umowę. No, myślę, że w listopadzie taka poważna debata, rozpoczęcie takiej poważnej debaty z nakreśleniem scenariuszy pomiędzy związkowcami, pracodawcami z udziałem ekspertów się odbędzie i taką będę chciał zaproponować.
Czyli zdąży pan przed PiS-em, czy nie?
<laughs> Ja tutaj się
Bo jak pan mówi w listopadzie, to oni jeszcze w październiku zrobią debatę o...
nie zamierzam się ścigać. No, my te propozycje, które składamy, one mają szansę realizacji, ponieważ dziś i wciąż koalicja rządowa ma szansę realizacji wielu postulatów i tego nie mają inne ugrupowania. No tak to wygląda w arytmetyce parlamentarnej.
Panie ministrze, a jak pan widzi te deregulacyjne pomysły ministra Gowina, które mają przyspieszyć, uwolnić rynek pracy, zwiększyć ilość pracy, jego zdaniem, zdaniem innych zwiększą liczbę źle wykonywanych zadań i źle funkcjonujących instytucji. To co pan myśli z punktu widzenia ministra pracy? To są dobre pomysły, na przykład deregulacja, czy też decertyfikacja takich zawodów jak notariusz, jak broker ubezpieczeniowy, nie wiem, dealer.
No to jest tam grupa zawodów, bo to będą, jest pierwszy etap ten deregulacyjny, który teraz będzie procedowany w parlamencie.
Tak.
No, tutaj też należy zawsze pewnie zachować jakąś ostrożność. Ja nie jestem negatywnie nastawiony do pomysłów deregulacyjnych, ale prestiż zawodu i jakość wykonywanych usług musi być utrzymana. Tutaj bez dwóch zdań, no, jeżeli idziemy do notariusza, jeżeli idziemy do adwokata, to oczekujemy dobrze wykonanej usługi, szczególnie od takich zawodów, które no, wiążą się z funkcjonującym od wielu lat w Polsce prestiżem. No, i powierzamy rozstrzygnięcia czasem na duże kwoty pieniędzy notariuszowi i on poświadcza swoim podpisem, swoją pieczęcią urzędową, że umowy, które zawieramy, są zgodne z prawem, że księgi wieczyste zostały przeglądnięte.
No, że jesteśmy bezpieczni.
Więc no tutaj dokładnie, najprostsze słowo to jest to bezpieczeństwo i jakość tworzonego prawa, a później egzekwowania i wykonywania przez zawody prawnicze musi być utrzymana. No tutaj pytanie, jak korporacje też do tego podejdą, jakie standardy sobie wprowadzą. No i czy rynek, bo często się posługujemy, że rynek to wszystko zweryfikuje, że ci, którzy będą dobrzy, będą mieli klientów.
Na kościach tych, którzy...
No ale no, wiemy, jak to jest. Wiemy, jak to jest. Myślę, że też ciekawe i takie szybko, powodujące szybkie zmiany dla przedsiębiorców są pomysły deregulacyjne, ale tej deregulacji gospodarczej premiera Pawlaka. No VAT kasowy na przykład ostatnio bardzo głośny.
O.
No, pozytywny odbiór.
Już słyszę. Minister z PSL-u.
Nie, ale jak mówimy o deregulacji, to nie mógłbym pominąć tak ważnego aspektu jak deregulacja gospodarcza, bo to wszystko składa się w jakąś jedną wielką całość, a że premier Pawlak promuje dobre pomysły.
<laughs> Panie ministrze, musimy kończyć? Oczywiście.
No tak jest, no więc z tego się tylko trzeba cieszyć.
O kurczę. Kongres przed nami. <laughs> Dziękuję. Minister Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i polityki społecznej, był moim gościem.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.